Lajkujcie ile wlezie. No pff, to mi nie pozostaje mówienie nic innego jak faktycznie lajkujcie ile wlezie. Ja pierdzielę, co się tu wydarzyło w ogóle? Co to było? Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z najlepszego polskiego serwera, czyli P C D Polish Car Driving na Robloxie. I to jest taki bonusowy odcinek, który kończy już oficjalnie ten cały maraton. Ten maraton wyszedł, proszę państwa, dłuższy niż myślałem, dłuższy niż się spodziewałem tak naprawdę. Oczywiście dałem tutaj tę zaporówkę ostatnio, żebyście faktycznie już zakończyli ten maraton. No i udało się. Aczkolwiek jeżeli już chcecie już bez maratonu zostawić po prostu jakieś takie podziękowanie za taki maraton, ja bym wam tym filmem po prostu też chciał zostawić takie podziękowanie, to zostawcie łapkę. Jak będzie te pięćset tak jak w maratonie, to będę bardzo z was dumny i zadowolony. To jest oczywiście początek. Ja bym chciał też przypomnieć, że jeżeli odcinek wam się ogólnie spodoba, zostawcie też łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. A przede wszystkim tutaj chodzi o między innymi Discorda, na którym możecie też zadawać pytania i różne tego ty- typu rzeczy. I teraz tak, miałem pomysł, żebyśmy może zrobili coś takiego. Tylko to by wymagało, żeby community tutaj z P C D wybrało sobie kogoś, kto by się nie wstydził, kto byłby w stanie pogadać na Discordzie i na przykład myślałem coś takiego, żeby nagrać odcinek z jakimś widzem po prostu, więc dajcie znać, co wy o tym myślicie i ten widz mógłby, wiecie, normalnie sobie pograć, ewentualnie a może też, wiecie, jeżeli macie taki pomysł, to można zrobić odcinek na zasadzie takiego Q and A. Jeżeli macie do mnie pytania, to ten widz, żeby zebrał te pytania i po prostu w trakcie odcinka by je zadawał, ja bym sobie, wiecie, odpowiadał i byśmy sobie grali po prostu na serwerze. Więc yy, można byłoby to w ten sposób zrobić. Jeżeli wam się ten sposób podoba, no to wiecie, to, to dajcie znać, co o tym właśnie sądzicie. Możecie też e, po prostu wybrać kogoś, mo- może się, nie wiem, e, może gdzieś tam część widzów się zna, może na Discordzie po prostu ktoś by e, ruszył taki pomysł, powiedziałby, że to, wiecie, to, to ta osoba by chciała to zrobić. No i wtedy możemy się zgadać i taki odcinek nagrać, bo to faktycznie, tak jak mówiłem, no to jest ostatni odcinek z P C D na jakiś tam czas, teraz pójdziemy z Motortownem, a później pewnie jakieś inne gierki Robloxowe jeszcze wrócą. I dopiero za jakiś czas właśnie P C D znowu na kanał wróci, także to jest dla was, ja zostawiam taką opcję, jeżeli będziecie chcieli, to po prostu się dogadajcie o wejście kogoś właśnie takiego bardziej ogarniętego po prostu, kto, kto dałby radę właśnie, nie wiem, pogadać, jakieś pytania zadać, czy, czy, czy coś. Może jakiś twórca, którego znacie, inny z P C D po prostu chciałby coś takiego zrobić, to też możecie dać znać. Może w ten sposób. Może jakiegoś twórcę, którego nie znam. No nie wiem, nie wiem. Mo-, może nawet, nawet do Bartola, nie? O, że moglibyście Z pytaniami do Bartola, pójść też z takim pytaniem, czy chciałby w ten sposób odcinek nagrać i wiecie, i w ten sposób to zrobić. To jest, wiecie, to jest moja propozycja, a jak zrobicie, to już od was zależy, oczywiście. Dzisiaj poczytam sobie wasze komentarze, dzisiaj na spokojnie na serwerze publicznym będę dostarczał paczki na busiku. No i przy okazji właśnie będę sobie czytał wasze komentarze. Ogólnie myślałem też, żeby zrobić coś takiego jak test, ile zarobimy na busie. Wiecie, w godzinkę czy, czy coś takiego, bo no tutaj trzeba zwrócić uwagę i to też trzeba będzie omówić odnośnie zarabiania na ciężarówkach, bo wiecie, ja cały czas odnoszę się co do zarabiania w tej ciężarówce do najlepszej ciężarówki, która nie jest możliwa do zakupienia w tym momencie. I właśnie część z was gdzieś tam ostatnio pisała, no ale to może w takim razie yy, lepiej będzie w tym tranzycie faktycznie. No i to prawda, czasami w tranzycie może, o kurczę, co się tu, co się tu dzieje. No i faktycznie na tym tranzycie czasami będzie lepiej. W tabelce macie zapisane, e, ile na tranzycie możecie zarobić. Aczkolwiek też bierzcie pod uwagę, że na przykład, ja już to też dzisiaj testowałem, wrzuciłem do tabelki, te dwie najlepsze trasy ma w Malechowie za mlekiem e, i Sęczków z papierem, który jeszcze można w ogóle skrócić, tego nie nagrywałem, ale skróciłem tam czas na tym Sęczkowie, to dalej można zarobić więcej niż na tranzycie na tej ciężarówce za czterysta tysięcy. Więc no tutaj już od was zależy, nie? No tańszymi ciężarówkami faktycznie może pójść gorzej. E, oraz właśnie ciekawi mnie, jak to byłoby z busem na dwa zero. Czy bus na dwa zero nie będzie lepszy niż autobus po prostu? No autobus ma zawsze pewną trasę, to, to jest ten plus. Dobra, my do Malechowa jedziemy na spokojnie, bo jest noc, deszcz i jesteśmy na serwerze publicznym, jak widzicie po czacie. Mm. Mam nadzieję, że nic takiego ciężkiego na tym czacie się nie dzieje, bo... Bo nie zwracam teraz aż tak na niego uwagi, ale stwierdziłem, że wam zostawię, bo, bo są później śmieszne komentarze odnośnie tego czatu przynajmniej. Dobra, yy, okej, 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 okej. Uwaga, lajkujcie, żeby maraton trwał. No nie, no nie udało się, nie udało się, ale specjalnie tak zrobił, tak zrobiłem to specjalnie, bo jednak trzeba, wiecie, trzeba troszeczkę też mniej tych odcinków. Nie może być za dużo. Nie może być za dużo. Ja chciałem prawo jazdy stracić, ale powiem wam, że mi się nie udało. Więc ja chyba specjalnie stracę prawo jazdy po odcinku.
Żeby, żeby po prostu zrobić od nowa prawo jazdy, mieć czystą kartę na kolejną serię odcinkową. Ja dzisiaj ukradłem Wolvera za dwadzieścia trzy tysiące, jakiś chłop mi drogę zablokował i się na czacie chwalił. Mi się udało przejechać przez jego samochód i dojechałem. Radek Z cztery to napisał. No to w sumie dobrze dla ciebie, tak na dobrą sprawę, a bardzo niemiło dla ludzi, którzy blokują. Ja też widziałem właśnie komentarz e, odnośnie, <laughs> to nie jest prawdziwy Hogaty. <laughs> O, ale będzie zaskoczenie, nie? Dzisiaj, jak się ktoś poogląda odcinek. Pozdro dla Huberta Ksoksa w takim razie, który napisał, że to nie jest prawdziwy Hogaty. E, po, pozdro, pozdro. Oho, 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 czekajcie, bo to tu, tu już tutaj paczkę do dostarczenia. Yy, dobra, wrzucam awaryjki, bo muszę dostarczyć paczkę, wiadomo. Na awaryjkach paczka dostarczona. trzy tysiące sześćdziesiąt. To są bardzo w porządku pieniądze. Dobra, czekajcie, bo to teraz tak. W ogóle na nowej myszce znowu jestem. Już trzecią myszkę testuję w ciągu ostatnich paru dni. Ale to dlatego, że w Rocketa będziemy w Rocket League z widzami grać na trzecim kanale. Bo tam gramy z widzami w Rocketa właśnie na trzecim kanale, więc trzeba myszkę działającą dobrą dobrać e, sobie. Od razu kolorek ustawiamy. <laughs> W ogóle też pisaliście ostatnio protip co do tego, e, jak złapać te samochody e, kradzione, jak się załapać na ten kradziony samochód na serwerze publicznym. E, I właśnie pisaliście też o czymś w stylu, no po prostu nie maluj tego samochodu, Hogaty, to będziesz szybciej sobie spawnował samochód i szybciej dojedziesz. I to jest prawda. I to jest oczywiście sto procent prawdy, no. Ja już się przyzwyczaiłem, dla, dla R P już maluję te samochody, żeby to ładniej wyglądało troszeczkę na odcinku po prostu, nie? Ale faktycznie nie powinienem tego robić. No, także e, jedziemy dalej, okej. Weźmy sobie paczuchę kolejną, sprawdźmy jaką paczkę możemy zgarnąć w tym momencie. No w sumie tak, teraz tutaj też in, inny jest przelicznik na tych paczkach. I najgorsze na tych paczkach jest właśnie to, że my nie mamy wyboru. W sumie, ej, dobra, yy, jakby tylko nie wiem, jakby to zrobić. Czy trzeba byłoby rozdzielić wtedy pracę, a w sensie goście w vanach, jakby byłaby nowa praca kurier. I wtedy goście w vanach, którzy mają ten bonus, dostarczaliby paczki, ale mieliby wybór na przykład, gdzie te paczki dostarczyć. W sensie, żeby zmienić trochę dostarczanie paczek właśnie w vanach Na zasadzie takiej, jak robią teraz, jak Amax robi te śmieciarki, nie? Czyli e, właśnie wybieramy sobie region na początek, w którym będziemy to... Ej, ale to jest dobry pomysł w sumie. To jest dobry pomysł, ty, muszę z Amaxem pogadać chyba. Albo Amax, jeżeli słyszysz to, bo ja, ja chyba wstępnie coś tam możliwe, że, że mogliśmy o tym rozmawiać, no ale w sumie kurierkę zmienić w ten sposób, dodać to jako praca kurier i wtedy wybierasz sobie region, w który chcesz dostarczać paczki. Musisz podjechać, wyciągnąć paczkę na przykład z tyłu z samochodu, z tą paczką się przejść pod dany lokal i na przykład w ten sposób do paru lokali w danej strefie musisz pójść, zanieść te paczki, później wrócić do kurierki i na przykład kontynuować pracę tak, jak to jest zrobione na śmieciarkach. No ale to wiecie, to w przyszłości. <laughs> Najpierw niech, niech śmieciarki zostaną może skończone. Chyba że będzie łatwiejsze zrobić to. Ale jest to jakiś pomysł, dobra, bo tutaj gdzieś policja jest w ogóle, teraz tak zauważyłem. Bo już bym stracił prawko, a ja chcę stracić prawko niedługo, ale nie teraz jeszcze. Teraz jeszcze mogę zarobić. Dobra, nie wiem, gdzie tu policja stała w ogóle, ale lecimy dalej. Dobra, źle się czyta komentarze, powiem wam, jak się jedzie samochodem. To bardzo, bardzo niedobrze tak jest robić. Możesz nagrać chaos w Nowym Jorku. Co to jest, panie prze-, Przeciwek? Co to jest chaos w Nowym Jorku? Powiem wam, wpisałem to i nic mi nie znalazło. Nie mam pojęcia, co to jest. Eee, no tak, masz bogate auto, zdobywasz kasę, jak malucha to przegrywasz. No tak często jest, nie? Eee, jak nie polisz, to dawaj Driving Empire. Driving Empire, no, no powiem wam, no szczerze, no nie jestem fanem tej gry Driving Empire. To już bym wolał tak naprawdę zamiast Driving Empire, no tego Taxi Bossa grać faktycznie, nie? Ten Taxi Boss wydaje mi się fajniejszy niż Driving Empire. Ej, bo w tym Golfie za pięćdziesiąt ka jest twoje logo. To jest logo nawet nie tyle co moje, co mojej ekipy, którą prowadzę. To jest Hox, ekipa Hox. Może wiecie, może za rok coś więcej się uda zrobić. Chciałbym ten logotyp zrobić sobie na może w ogóle tym neonie, taki jakby neonik zrobić z tym logo. O, ale chłop we mnie ładnie przywalił. Eee, albo w ogóle zrobić na takich kurtkach jeansowych, wiecie, może, może w następnym roku zmieni się trochę content na głównym kanale, na trochę mo- bardziej motocyklowo-rowerowy faktycznie. No to może faktycznie wtedy kurtka taka motocyklowa z logotypem moim, no wiecie, jest taka szansa, jest taka szansa. Dobra, tutaj fotoradar, to wiadomo, no i zaraz w Bobrowiczkach będzie e, tak naprawdę paczka do dostarczenia, okej. No kawał drogi jest stąd, powiem wam. Ja dlatego ostatnio wolę brać te paczki ze Sławna. Może to jest tylko moje wrażenie i to nie jest faktyczna sytuacja, ale wydaje mi się, że No ze Sławna jakoś tak bliżej mam z tymi paczkami, nie? Że nie muszę tak zawalać z Darłowa kawał drogi. No praktycznie do Sławna teraz dojechaliśmy. A, i tam było sprostowanie też co do tej metody do zarabiania ostatnio, co się śmiałem, że wyjazd do... E, wyjazd najpierw do... Czekajcie, jak to było? O, pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt! Ej, sporo kasy żeśmy zarobili na tym. E, no, że było sprostowanie odnośnie tej trasy, że bierzemy trasę na Darłówko Forest, później jedziemy do Darfisza i jedziemy na M P Sławno z powrotem. To była ponoć taktyka na e, robienie tego, ale w wersji takiej R P trochę, nie? Czyli, że to, to jest spoko taktyka na zarabianie, jeżeli chcecie R P i nie restartujecie się. No i teraz to ma faktycznie więcej sensu, bo bez restartowania to nie ma żadnego e, sensu. Tak, tak szczerze. Dobra, ty, stary Jarosław, myślicie, że to dorwiemy, czy nie? Kurczę, a ja mam to Iveco zafajdane. Ja pierdzielę, przegonią mnie na pewno. Stary Jarosław, samochód do ukradnięcia za dwadzieścia sześć tysięcy aż. Ja tam pojadę, ja tam pojadę dla fabuły po prostu. Robimy teraz fabułę normalnie na serwerze. O nie, jedzie już tam ktoś. Jedzie ktoś na Stary Jarosław. To bot, to bot, to bot. Powiedzcie mi, że to jest bot. Jedziemy na Stary Jarosław. Nadganiamy. Iveco nie jest wcale takie złe. Iveco nie jest wcale takie złe. Powtarzam. Jeszcze raz. Sub dla Hogatego równa się szczęście. Oczywiście zawsze, zawsze tak można pomyśleć o tym w ten sposób. Jeżeli ktoś ogląda te filmy, a nie zostawił suba, to śmiało zapraszam do zostawienia go. Nic was to nie kosztuje. Dla mnie to będzie jakiś powód do szczęścia, do, do zadowolenia na pewno. Za jakiś czas może dobijemy kolejną, jakieś kolejne pole, nie wiem, tam trzydzieści pięć tysięcy subskrypcji na przykład. Możecie w ogóle też napisać, jakie byście chcieli specjale też za suby. Bo ja jestem skłonny jakiegoś specjala za suby zrobić, no tylko musicie dać znać jakie. Jeżeli chodzi też o live'y, to dopiero cokolwiek... O Jezu, czekajcie, bo już dojechaliśmy. Co mam szukać? Eee, medium nougat? Ty... Jak medium nougat? To jaki to jest kolor medium nougat? Eee, to live dopiero jak już druga połowa października, co, coś takiego. Gdzie jest medium nougat, gościu, nie wjeżdżaj we mnie. Co jest? Ty, no chłopy, chłopy wygrają. Gdzie jest ten samochód? Gdzie jest medium nougat? On tutaj na końcu gdzieś może być pewnie, nie? Tam, gdzie kiedyś było. Oho, oho, oho. To jest ten chyba. To jest ten samochód. To jest medium nougat, tak czuję. Ten samochód, który właśnie pojechał obok nas, to jest medium nougat.
To, to był samochód do kradnięcia. No zdecydowanie, to, to było to i tutaj zostawili swój pojazd, którym przyjechali. Ja pierdykam. Dobra, e, jedziemy jeszcze raz na Sławno w takim razie, teleportujemy się. No nie zdążyliśmy, próbowaliśmy, żeby nie było, ale się <laughs> nie dało po prostu. Dobra, okej. Ej, a w ogóle wam też się wyświetla coś takiego na shortach, jeżeli oglądacie w ogóle jakiekolwiek shorty. Czy wam też się wyświetla taki filmik z jakiegoś trybu w Robloxie? W sumie to śmieszne się wydaje, że ty w tym trybie jakby to się gra, kurczę, jakiegoś chyba szeryfa i, i nie wiem, to jakiś murder albo co, coś takiego, nie? I w tym trybie goście biorą skina, który w ogóle wygląda jak postać z Robloxa, tylko już pokonana, taka, która leży. I dzięki temu oszukuje ludzi i ich rozwala po prostu, ty. W sumie całkiem śmieszne. Co to jest za gierka, jeżeli ktoś z was kojarzy? Może fajnie byłoby coś takiego sobie zagrać, bo to też całkiem zabawnie wygląda. Dobra, dalej jeżeli chodzi o komentarze. Ten tir za czterysta ka jest lepszy od E trzydzieści sześć na dosyć sporym odcinku drogi, sprawdzałem. To prawda, Random Roblox Player dwadzieścia cztery. Ten tir ze czterysta ka, ta ciężarówka, ten ciągnik siodłowy, on jest naprawdę mocny i ludzie tego nie doceniają. On jest naprawdę dobry. Szczególnie on jest, on jest lepszy, on jest lepszą ciężarówką niż ta najlepsza ciężarówka do zarabiania. Ta najlepsza ciężarówka do zarabiania i plusem jest przede wszystkim to, że to ma przelicznik, no. Jeżeli widzicie cokolwiek z przelicznikiem, no to, to zawsze będzie mocne do, do zarabiania. Dlatego ja podjąłem tę decyzję, że nie biorę ładnego samochodu na evencie świątecznym, chociaż byłoby fajnie wziąć tego Lotusa bodajże, który tam był do, do zgarnięcia, a wezmę dla odcinków po prostu tego, te, te ciężarówkę, nie? Dla kwestii odcinków tak naprawdę to wziąłem. Dzięki Free Olex, dzięki, dzięki, dziękuję za pozytywne wszelkie i nie tylko komentarze, które tu padają na, na serwerze gdzieś tam w moją stronę, powiedzmy. Dzięki wielkie. Negatywne komentarze to też są zawsze spoko, jeżeli są, wiecie, oczywiście ktoś nie wyzywa jakoś za mocno, to też są zawsze spoko, no bo ktoś może zmienić zdanie za jakiś czas i będzie pozytywnym komentarzem. Może mu się spodoba, a może faktycznie coś mu się nie podoba i mogę to zmienić. To wiecie, to, to zawsze też warto dać znać. Dobra, jadę tędy na Smardzewo, stara trasa normalnie. Ale, ale co takie rzeczy pisać, no? Dobra, ale aż takie to nie, aż takie rzeczy na czacie to nie. Eee, dobra, lajkować, publik jest zrąbany, no właśnie gramy na serwerze publicznym. To by się trafiło złote B M W sławnie za dwadzieścia cztery tysiące za pierwszym razem. O, no to gratuluję. Lajkujcie ile wlezie. No pff, to mi nie pozostaje Mówienie nic innego jak faktycznie lajkujcie ile wlezie. Ja pierdzielę, co się tu wydarzyło w ogóle? Co to było? Co to było? Czy można S S? Zawsze można. Zawsze se screenshota se można śmignąć. Nie ma problemu żadnego. Dobra, tutaj dostarczamy paczuchę. Dobra, kto chciał tego screenshota? Ktoś z tych ziutów, którzy tu ze mną siedzą? cztery tysiące. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy to ktoś od nich chciał tego screenshota. Friolex, dawaj screena, gościu, wal teraz. Idealnie, to jest idealny moment na, na screenshota. Dobra. Mam nadzieję, że zrobiłeś screenshota. Jak nie, to sobie w, w tym momencie, o. W tym momencie możesz sobie zapauzować film i zrobić screenshota, patrzcie, dla widza specjalnie. Mm. Ewentualnie, o, mogę ci tak zrobić nawet. I jest, że jest Free Olex, proszę bardzo. To, to screeny można zrobić, proszę bardzo. Screeny zrobione, mam nadzieję, w tym momencie. Eee, o kurczę, no dobra, ma, masz. Było, było, żeby nie było, nie można się przyczepić do tego. Gdzie jest ta tabelka? Powtarzam jeszcze raz, tabelka jest dostępna na moim Discordzie. Zapraszam na Discorda. Tam wchodzicie sobie w coś takiego jak zakładka właśnie Roblox. I w tej zakładce Roblox jest na górze coś takiego jak przypięta wiadomość. I w tej przypiętej wiadomości jest właśnie dostępny jakby ten, jest dostępny ten, ta tabelka. W tabelce możecie odczytać, ile zarabia się jeżdżąc najlepszą eventową ciężarówką za właśnie te wszystkie trasy, tak na dobrą sprawę. Darfish też został zaktualizowany, już wszystkie trasy z Darfisha są tam wpisane, co zresztą o czym już też mówiłem. Wpisane są też te trasy autobusowe, które ostatnio testowałem, plus ta najlepsza trasa autobusowa. No i trasa autobusowa, tak jak zaczynałem mówić w tym odcinku, no jest opłacalna, no jest. Te, ta trasa Smardzewo-Malechowo jest opłacalna oczywiście na najlepszym autobusie. Nie pamiętam, ile ten najlepszy kosztował, dwieście tysięcy czy, czy coś takiego. Aczkolwiek, no już bierzcie pod uwagę, tak jak też wspominałem, tam są dwie trasy, które musicie robić w kółko. Jedna trasa daje wam w okolicy trzydziestu czterech złotych na sekundę, druga daje wam mniej, trzydzieści jeden. No i teraz, jeżeli macie do dyspozycji robić trasę tak, że jedną robicie za trzydzieści cztery, drugą za trzydzieści jeden, a macie na przykład papier na, za, nawet za tym, tą ciężarówką za czterysta tysięcy, macie papier za trzydzieści cztery albo trzydzieści pięć nawet, który możecie powtarzać w teorii, no tylko na papierze właśnie możecie mieć zamknięty przejazd kolejowy i to jest ten minus.
No to można powtarzać ten papier też, nie? Ale już na tańszych ciężarówkach faktycznie przewaga w tranzycie może rosnąć, nie? Tutaj dodatkowo za mleko w Malechowie też tam ze trzydzieści dwa pewnie zarobicie na tym, na tej ciężarówce za czterysta tysięcy, którą można kupić. Więc no można farmić, zresztą to już zależy, co sobie wybierzecie tak naprawdę. No ja preferuję ciężarówki, dlatego że są mniej problematyczne ciężarówki niż, a, niż autobus. Z autobusem, jeżeli cokolwiek się stanie, pamiętajcie, wy z niego nie wysiądziecie, nie przestawicie go, nie naprawicie go, będą problemy, a ciężarówkę zawsze można jakoś w jakiś sposób ogarnąć. No i ta losowość w autobusie też czasem jest większa, przez to trasa jest wolniejsza, bo na przykład musicie sprzedać więcej biletów. I to jest też to, co ostatnio się pojawiło, jak testowałem autobus, czy jak ja sprzedawałem te bilety, to trasa czasem o minutę dłuższa nawet wyszła. Przynajmniej ta długa, Sławno, ta długa trasa Sławno-Darłowo, nie? Że faktycznie jak sprzedajecie co chwilę bilety, no to musicie się jakby trochę czasu e, stracić na to, więc, więc tak to wygląda. No dobra, moi mili, także dzięki wielkie za ten maraton. Wyszło chyba z dziesięć odcinków w maratonie całkowicie, a ja liczyłem, że tak naprawdę cztery odcinki i, i to tyle będzie, nie? Także jeszcze raz dzięki wielkie za wszystkie łapki, komentarze, a, oglądanie po prostu tych filmów, bo to naprawdę mnie tutaj wspiera i, i sprawia, że tak naprawdę możemy dalej rosnąć jako community też związane z tym serwerem i z Robloxikiem w Polsce. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.